Cześć, witam Was damixkox. Zapraszam na kolejny odcinek Minecraft Bed Wars. Dzisiaj gramy solo, tylko z drewnianym mieczykiem. Nie możemy używać żadnego innego miecza, ani tam kamiennego, żelaznego, ani diamentowego. Będzie trudno, ale myślę, że jak kupimy ostrość, to nam się uda. Polecimy do żółtego. Na razie, potem myślę, że na diamenty, żeby sobie ogarnąć tą ostrość, ale na razie lecimy do żółtego. Ciekawe, czym tą łóżeczkę obuduje. A może będziemy mieli szczęście i niczym nie obuduje. Chyba widziałem, że w ręku miał deski. No to deski zniszczymy, ale nie jestem pewien. No, dobrze zobaczyłem. Oj, gość ma endstone jeszcze. Ja stąd mu nie zniszczę, dobra. Tu zniszczę. Trzeba będzie go zestrefować szybko, żeby mnie nie uderzył, tylko mu jeszcze piecyk zabiorę. A, chyba ginie. No, ginie. Dobra, gość zginął. To jak mówiłem, chyba polecę tam na diamenty. Chyba. Dobra. Miecza nie możemy kupić lepszego. Czy tu na diamenty szybko i potem tam polećmy tu. I może od razu będziemy mieli na ochronę. Jak nie spadnę, bo możliwe, że spadnę. Dobra, mamy 3 diamenty, tu na razie nic nie kupimy. Tam pewnie będą 4. No właśnie, już tam biały zniszczył różowego. Tak, już do mnie będzie leciał biały. Więc ja muszę szybko coś ogarnąć, bo on już będzie u czerwonego. No, on już tam jest. Dobra, mamy zbrojkę. Firebola, drabinki. Polecimy na te diamenty szybko. A może Aqua do niego idzie? Wtedy byłoby dobrze, bo już tylko go będzie trzeba pokonać, a tak jeszcze mu łóżko zniszczyć. Gość niszczy dopiero dla czerwonego łóżeczko. Dobra, będzie szedł tutaj do mnie, no to jestem pewien. No ale nie ma żadnych enchantów na razie. A ja mam już ostrość i ochronę. Więc mam dużą przewagę. A, gość się tak buduje. O, ja nie mogę. Ale w ogóle go cofnęło? Dobra, zrobiłem.
Był, widać było na refilku, ale nie wiem, czy on makra nie miał. Jakoś tak dziwnie <laughs> stawiał te bloki, no ale... Nie no, każdy most tak buduje i że nie spadł ani razu? No. Ani razu nie spadł. No nie wiem, może tutaj być coś... Jakieś makro, ale nie jestem pewien. Dobra, ochrona dwójka. Niebieski uciekł. No to niech ten aqua zniszczy białego, no. Wtedy będzie najlepiej. O, biały już chyba jest tutaj. Nie, białego jeszcze tu nie ma. No może też polecę gdzieś na diamenty. Nie wiem, nie wiem. Otwarte ma łóżko. A, dobra. Niebieski wrócił do gry. No może i dobrze. No teraz spadł. Dobra, mamy... O nie, już myślałam, że spadnę. Mamy z nim szansę. Jesteśmy już u szarych. Najgorzej, że tego miecza nie możemy lepszego kupić, bo z żelaznym mieczem byłoby na pewno łatwiej. A z tym moim drewnianym to może być, no tak nieprzyjemnie. No nie, zrzucił mnie. Ojeju. Chyba polecę, nie wiem. Nie wiem, do kogo właśnie teraz polecę. Jestem zielony. Może do tego niebieskiego. Nie wiem, bo jest dobry ten biały, to widać. Może go lepiej jeszcze rozwalić. Nie jest tak jakoś mega daleko. No dobra, lećmy do białego. Będziemy już ochronę 3, ale szybko się te diamenty zbiera. On też do mnie będzie leciał. Zrzucił mnie jakoś wtedy. Ale nie wiem. Nie udało mi się tam bloku postawić, żeby klacza zrobić. Dobra, ochrona 3. On nie ma żadnej ochrony, więc... No tam jest. No właśnie widzę, że gość jest jakiś taki... No nie, gość jest jakiś dziwny. Nie wiem. W ogóle czemu do niego Aqua nie idzie? O! No idź do niego Aqua, dobrze, dobrze, dobrze. Chyba nie będzie miał łóżeczka. Chyba. Ja się raczej obronię, myślę. Spadł, ale nie ma łóżeczka, czy ma łóżeczko? Nie ma łóżeczka, dobra, wyszedł, to my zawracamy, nie ma sensu iść w tą stronę. No i nie wiem, co robić. Mam nadzieję, że ten Aqua wróci tam, żeby nie szedł z tamtej strony, tam z tyłu do mnie, bo wtedy no, mogłaby być lipka. Ale może nie, dobra. Polecimy na początek do niebieskiego. On mnie widzi już. Ale on też nie ma żadnych enchantów, więc... Dobra, może będziemy budowali wolno, wiecie?
Aha, on już tutaj jest. Jeszcze fireballem nie trafiłem. Właśnie to są moje piękne fireballe. No chodź tu, dawaj, nie bój się. Nie bój się mnie, jejku. Ojeju, ale strefa mu wlazła. I to taka w powietrzu w ogóle. Gość się zdziwił. Tylko odłożę te diamenty, bo jednak 6 diamentów, zaraz 7? No 7, ale szybko się respią te diamenty. Co ile sekund? Co 15 chyba, tak? No, chyba co 15 sekund się respią. Dobra, odkładam diamenty, kupię więcej wełny. Nie wiem właśnie, gdzie jest ten aqua, żeby on mi tylko nie zniszczył łóżeczka. O to się boję. Chodź tu, gościu. Dobra, chyba dada. W ogóle, ale się go fajnie tak knoka. Nie wiem, o co chodzi. No nie, wpadłem w tą dziurę. Aha, wy budujecie sojusz. No to fajnie. Następni gracze, którzy mają sojusz. Dobra, spadł w dół. Chyba niebieski nie masz już łóżeczka. Ale nie byłbym tego taki pewien. Dobra, niebieski nie ma łóżeczka i go też nie ma. Jesteśmy pewni, że Aqua tam nie idzie do mnie. Szybko zabijamy niebieskiego. O nie, czy nam się go uda zabić? Dobra, udało się. Czekajcie, bo... No właśnie. Gość do mnie leci. Hopu. Dobra. Gość poleciał. <laughs> Ojeju, ale mam fokus. Jeszcze oni mają sojusz, to jest najgorsze. Dobra, ale już jest jeden. No, oni są nawet w party, bo widać, że ten obserwuje tą arenę. Szybki refill. I lecimy. O nie, bym prawie spadł. Uda nam się to wygrać, mam taką nadzieję. Gość zaraz będzie szedł, tam mu rzucimy jedno TNT. Mamy jeszcze narzędzia. No tu górą polecimy. Zresztą no nie wiem, czy oni mają sojusz. Nie, no musieli mieć też. Łóżka sobie nie zniszczyli i w ogóle. Tutaj może TNT rzucimy.
No to, moi drodzy, szybka akcja. Dobra, on ma awka. Udało nam się wygrać tylko z drewnianym mieczem. GG, 10 kili mam. GG, moi drodzy, udało nam się wygrać. To będzie koniec odcineczka. Subskrybujcie mój kanał. Dobijamy 100 subskrypcji. Jak dobijecie 100 subskrypcji, będzie mój pierwszy live'ik. Oglądajcie następne odcineczki. Cześć!